Cześć, witam w kolejnym filmiku. Nastąpił okres wakacji i pomyślałam, że może nakręcę taki filmik o miejscach, w których można kupić produkty do włosów, skupiając się głównie na Londynie, ale oczywiście będę wspominać wiele sieciówek, tak więc ci, którzy do Londynu nie dotrą, a będą na wyspach, może ten filmik okaże się dla Was też pomocny. Jeszcze chciałam dodać, że w filmiku zwrócę uwagę na niektóre produkty, które albo przykuły moją uwagę podczas kręcenia tych filmików, lub takie, które już od dłuższego czasu używam i świetnie mi się sprawdzają. Produkty te będą zgodne z metodą Curly Girl, czyli nie będą zawierać silnych detergentów lub też silikonów. Mam nadzieję, że filmik okaże się dla Was pomocny.
Pierwszym miejscem, w którym można kupić produkty do włosów, to hurtownie Sally. Tutaj głównie zaopatrują się wizażyści, jak i fryzjerzy, ale zwykły przeciętnik też może zrobić zakupy. Tutaj mamy Sally, która jest niedaleko stacji Tottenham Court Road w Londynie. Miejsce w środku podzielone jest na trzy poziomy. Na pierwszym piętrze znajduje się sprzęt elektryczny do stylizacji włosów i nie tylko. Natomiast w piwnicy znajduje się cała gama produktów do farbowania włosów różnych marek i również akcesoria związane z farbowaniem włosów. Natomiast na parterze znajdują się głównie profesjonalne produkty, które można spotkać w salonach fryzjerskich, takich jak na przykład firma Matrix i tu mamy Biolage. Mnie zainteresowała jedna z masek Color Last z Matrixa Biolage, a to dlatego, że jest zupełnie zgodna z metodą Curly Girl, czyli nie zawiera silikonów, ma bardzo nawilżający, emolientowy skład. Kolejno mamy produkty z L'Oreal i osławiony Mythic Oil serum do włosów. I cała gama profesjonalnych produktów z firmy L'Oreal, którą można bardzo często spotkać w salonach kosmetycznych. Kolejna to Oasis czy Wella Professional. Niestety oprócz chyba tej maski z Biolage, większość produktów, które przejrzałam, były naszpikowane silikonami, mają również dużą zawartość protein, tak więc no i od takich produktów stronię. Holland & Barrett to sieć sklepów ze zdrową żywnością i produktami naturalnymi. Ja w tych sklepach zaopatruję się często w szampony Yes to Cucumbers and Yes to Carrots po prawej stronie.
Można się tutaj zaopatrzyć również w olejki eteryczne, które ja czasami dodaję do odżywek lub masek, jak również w oleje. Tutaj mój ulubiony olej ze słodkich migdałów, często jest też olej z awokado.
Tutaj można zakupić również farby Naturtint, jak również ocet winny, który może posłużyć nie tylko do jedzenia, ale do świetnych płukanek. Popularny też wśród włosomaniaczek olej kokosowy.
Kolejny sklep ze zdrową żywnością i kosmetykami, produktami pochodzenia naturalnego to Whole Foods Market. Ten, który widzicie na filmiku, jest niedaleko stacji metra Piccadilly Circus. W oddali możecie właśnie zauważyć reklamy, które znajdują się przy Piccadilly Circus. Na pierwszym piętrze sklepu mamy właśnie dział kosmetyczny i produktów do włosów. Ulubione moje produkty z Yes to Carrots i Cucumber, jak również cała masa innych szamponów, odżywek o bardzo ciekawych składach, w większości naturalnych.
Natomiast przeglądając składy poszczególnych produktów, zauważyłam, że jest tendencja do tego, by były one naszpikowane proteinami, więc jeśli macie włosy wrażliwe na proteiny, to unikałabym takich produktów do codziennego, częstego stosowania. Moją uwagę, jeśli chodzi o skład, przykuły produkty z firmy Giovanni. Myślę, że za jakiś czas skuszę się i potestuję niektóre z odżywek i szamponów.
Tutaj również można dostać produkty wysokopółkowe, na przykład John Masters Organics. Ja miałam okazję testować niektóre z tych produktów. Tutaj widzicie mój ulubieniec Shine On, żel do włosów o bardzo ciekawym składzie. Jest delikatny. Kolejna marka, która powaliła mnie na nogi swoimi naturalnymi, ciekawymi składami, to Intelligent Nutritions. Ja wcześniej o niej nie słyszałam. Już na niektóre produkty zachorowałam i wpisałam na moją wishlist. Lush to kolejna sieć sklepów, głównie z kosmetykami o bardzo ciekawych, naturalnych składach. Również znajduje się ten sklep na stacji Liverpool Street Station. W środku mamy całą sekcję poświęconą szamponom. Te szampony są często na bazie ALS-u, czyli silnego detergentu, który zastępuje SLS. Szampon, do którego często powracam, to Curly Wurly. On też jest na bazie ALS-u. Superdrug to taka typowa drogeria w Anglii, porównywalna do drogerii Rossmann, Hebe, Super-Pharm czy Natura. Tutaj znajdziemy całą gamę produktów do włosów, takich typowo drogeryjnych.
Jeśli chodzi o produkty, które zgodne są z metodą Curly Girl, czyli nie będą zawierały silikonów, jakichś silnych detergentów, to tak naprawdę jest ich niewiele.
Jednym z produktów jest odżywka Tresemme Naturals. Jest to mój ulubieniec, który też stosuję do mycia włosów. Kolejne odżywki, które przykuły moją uwagę i zgodne są z metodą Curly Girl, to firmowe odżywki firmy Superdrug. Zainteresowała mnie odżywka malina i orzech makadamia, jak również figa i czereśnia. Co ciekawe, te produkty mogą być również stosowane przez wegan. Dla zainteresowanych suche szampony wylansowane przez Ruf z kanału Model Recommends. Zdaje się, że one są tylko dostępne właśnie w drogerii Superdrug, natomiast nie są już dostępne w innej drogerii typu Boots. A jak już wspominamy drogerię Boots, to tutaj mamy właśnie na filmie drogerię, która znajduje się również przy Piccadilly Circus. Jest to taki dość duży Boots. Inny na przykład znajduje się również na stacji Liverpool Street Station, z której odchodzą pociągi na lotnisko Stansted. Może ta informacja przyda się niektórym podróżującym. Podobnie jak w przypadku drogerii Superdrug, mimo że półki zawalone są tutaj produktami do pielęgnacji włosów, trudno jest znaleźć coś, co byłoby zgodne z metodą Curly Girl. Mnie zainteresowała maska do włosów z firmy Lee Stafford, która rzeczywiście nie zawiera silikonów, ma dość ciekawy emolientowy skład. Znajduje się tutaj co prawda izopropyl alkohol, więc może potencjalnie wysuszać, ale ponieważ jest pod koniec składu, wydaje mi się, że nie jest tak źle. Produkt zgodny z metodą Curly Girl to taki żel, krem do stylizacji włosów Umberto Gianni Curl Friends. Kolejno przechodząc półkami mamy produkty z firmy Toni Guy, John Frieda. Tak jak w przypadku drogerii Superdrug, w drogerii Boots też można dostać produkty Tresemme. Tutaj też często jest ta Tresemme Naturals odżywka, która nie zawiera silikonów, którą ja bardzo lubię stosować do mycia włosów lub przy metodzie OMO. Ona przepięknie pachnie, jest bardzo wydajna i zwracajcie uwagę właśnie, żeby było napisane Naturals, bo tylko ta Naturals właśnie jest pozbawiona silikonów i parabenów. Patrząc na półki, może kogoś zaciekawiło to niebieskie oznaczenie 3 for 2, czyli 3 za 2. Co to oznacza? To oznacza, że tego dnia czy tego tygodnia jest promocja na wszelkie produkty do włosów i w cenie dwóch produktów otrzymuje się trzeci za darmo. I zazwyczaj jest tak, że najtańszy produkt z trzech jest otrzymywany za darmo. Oczywiście można mieszać produkty między sobą, między firmami. Jakiś rok temu pojawiły się na rynku angielskim produkty z Garniera i tutaj właśnie też mamy do czynienia z tą odżywką masło karité i awokado, która jest pośrodku, która jest zgodna z metodą Curly Girl. Co prawda zawiera izopropyl alkohol, ale jest on gdzieś tak pod koniec składu, przynajmniej w moim przypadku on nie wysusza włosów. Przeglądając półki, zwróciłam również uwagę na intensywną maskę do włosów z kokosem i migdałem. I również ona wygląda na to, że jest zgodna z metodą Curly Girl. Niestety nie miałam jej okazji jeszcze testować. Po lewej stronie wcierka Grow Gorgeous, którą miałam okazję testować. Bardzo ciekawy skład. Firma Soap and Glory. Niestety w moim przypadku szampon z delikatnym detergentem z tej firmy okazał się bublem. Nagrywając filmik i przeglądając poszczególne składy kosmetyków, natknęłam się na krem do stylizacji włosów z Bootsa, który również jest zgodny z metodą Curly Girl. Powędrował do mojego koszyka, zaczęłam go testować i naprawdę fajnie się sprawdza. Jeśli wasze włosy lubią proteiny, to szampony z firmy Burt's Bees są na bazie delikatnych detergentów, więc zachęcam do testowania. Również można szukać szamponów z delikatnymi detergentami na półkach dla dzieci. Tutaj mój ulubiony Johnson Top to Toe. W seriach Boots również można dostać produkty z Ojon czy Bumble and Bumble. Chodzi o ceny, to są to produkty już z takiej trochę wyższej półki. Tutaj tylko jedna z odżywek, która zgodna z metodą Curly Girl, Bumble and Bumble Seaweed. Bardzo ciekawy skład. Poza tym często te produkty zawierają silikony, jak i proteiny. Cała gama produktów elektrycznych do stylizacji włosów, jak również akcesoria do włosów, sławetne Tangle Teezer. Moją uwagę przykuły niektóre z akcesoriów, na przykład taka szczotka do masażu przy myciu skóry głowy, czy szczotka z naturalnego włosia, czy też szczotka do stylizacji włosów. Można tu dostać Invisible Blend, czyli takie gumki, które nie odciskują się na włosach. Wiem, że w Polsce dostępne są w drogerii Hebe. I różne inne akcesoria, które na przykład u mnie świetnie się sprawdzają do robienia koków. Kolejne miejsca, gdzie można zakupić produkty do włosów, to domy towarowe typu John Lewis czy House of Fraser.
Tutaj dostaniemy produkty z wysokiej półki typu Aveda czy Phyto i wiele, wiele innych. Niestety z przyczyn technicznych nie mogłam kręcić w środku. Natomiast przeglądając skład tych produktów, one bardzo często są napakowane proteinami, jak również silikonami, tak więc radziłabym bardzo świadomie podchodzić do ich zakupu, bo te produkty nie grzeszą ceną. Kolejne miejsce z wysokopółkowymi produktami to Space NK. Przenosząc się z samego centrum Londynu w dalsze strefy, bardzo często można natknąć się na takie bardzo nietypowe sklepy. Mimo że z zewnątrz mogą wyglądać niepozornie, to w środku jest to królestwo produktów do włosów. Można tutaj spotkać multum różnych olejków naturalnych. Czasem są to mieszaniny olejów, natomiast czasem są to stuprocentowe olejki. Można tutaj też dostać produkty Vatiki czy Almy, które są na bazie parafiny. Jeśli chcecie zaoszczędzić na pieniążkach, to możecie się udać na przykład do sieci sklepów TK Maxx. Tutaj można dostać często produkty z wysokiej półki czy też profesjonalne za niższą cenę. Również na przykład w sklepach typu 99p Stores czy Poundlandzie można dostać produkty do włosów. Każdy produkt jest w cenie 99p czy 1 funta, czyli w okolicach 5 zł. Ja na przykład w takich miejscach lubię się zaopatrywać w te turbany do głowy. I tak powoli dobiegliśmy do końca. Ja ten filmik kręciłam powoli na przełomie półtora miesiąca, które zaowocowało również zakupami. Jeśli jesteście zainteresowani, co kupiłam, to zapraszam do kolejnego filmiku. Tymczasem się żegnam, pa pa!